Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dziś zgodnie z zapowiedziami będę mówiła o wszystkich ludziach przez cały czas Marty Guzowskiej, czyli trzeciej części przygód słynnego antropologa Maria Ybla, którego na pewno doskonale znacie, jeśli oglądaliście mój wczorajszy filmik poświęcony ofierze Polikseny. Link do tej recenzji znajdziecie w opisie poniżej. A skoro o linkach mowa przy okazji, zachęcam Was do odwiedzania kanału wydawnictwa w.a.b., na którym opublikowano fragmenty Wszystkich ludzi przez cały czas czytane przez Martę Guzowską. Książka czytana przez autorkę, która ją napisała. Nic dodać, nic ująć, czego chcieć więcej. Zachęcam Was do tego, żebyście tam zajrzeli. Myślę, że warto, także link wklejam w opisie poniżej. Przechodząc do fabuły tej książki, wczoraj przebywaliśmy w skąpanej słońcem Turcji. Dziś przyszedł czas na Kretę, ale nie słoneczną, ciepłą, malowniczą, znaną nam z folderów turystycznych, a szarą, ponurą, wieczną i niezbyt przyjazną, bo właśnie tak Kretę widzi Mario, ponury frustrat, który bardzo szybko przekona się, że wioski i góry współczesnej Krety kryją w sobie wiele złowrogich tajemnic, zdecydowanie więcej niż świat antyczny. Dlaczego Mario przybywa na wyspę? Otóż ściąga go tam jego przyjaciel Robert, archeolog, którego poznajemy na kartach ofiary Polikseny. Dlaczego? Żeby Mario jako wybitny specjalista w swojej dziedzinie, który na kościach zna się po prostu najlepiej na świecie, przyjrzał się tamtejszym znaleziskom. Dodam, że Robert zaczyna żałować swojej decyzji już z chwilą postawienia przez Maria stopy na greckiej ziemi i potem coraz bardziej utwierdza się w przekonaniu, że ściąganie Maria na te wykopy to chyba nie był zbyt dobry pomysł, zwłaszcza wtedy, gdy Mario naprawdę chamsko wytyka lokalnej archeozoolożce pomylenie szkieletu ludzkiego ze szczątkami świni, ba, żeby Mario wytknął jej to tylko raz. Nie, on ciągle się nad nią pastwi przy każdej okazji, po prostu nie potrafi sobie odmówić, sprawiając, że człowiek świnia urasta chwilami do rangi motywu przewodniego tej książki. Ale do czego zmierzam? Szkielet znaleziony na wykopaliskach to nie wszystko. Żeby akcja tego kryminału nabrała tempa, Marta Guzowska serwuje nam kolejnego trupa, tym razem w postaci miejscowej dziewczyny Aliki, która ginie w tajemniczych okolicznościach, zostaje zamordowana zaraz po upojnej nocy spędzonej w ramionach Maria, tak, nasz podejrzany numer jeden. W związku z tym, że Aliki pochodziła ze wsi, w której nie obce jest pojęcie wendety, robi się naprawdę ciekawie, ale nic Wam już więcej nie zdradzę. Wszyscy ludzie przez cały czas to naprawdę świetnie napisana książka, która trzyma w ogromnym napięciu od pierwszej do ostatniej strony i to nie tylko za sprawą zawiłej intrygi, ale też i przede wszystkim Maria, bo nigdy nie wiadomo, co zrobi, co mu strzeli do głowy, co powie. To bohater, który ma naprawdę niewyparzony język i który zawsze mówi to, co myśli. W związku z tym, że kurtuazja nie jest mu specjalnie bliska, bardzo szybko, normalnie w błyskawicznym tempie zraża do siebie prawie wszystkich, których spotyka na swojej drodze, no może poza Galanaki albo Karlem, synem Franka, którego poznajemy na kartach ofiary Polikseny. I tu taka malutka, malutka uwaga, specjalnie wzięłam do ręki tę książkę, ponieważ na kartach Wszystkich ludzi przez cały czas Pojawiają się pewne nawiązania do wydarzeń opisanych tutaj, więc najpierw radziłabym Wam sięgnąć po Ofiarę Polikseny, a dopiero potem po Wszystkich ludzi przez cały czas, chyba że chcecie sobie co nieco zaspoilerować, także ostrzegam. Wracając jednak do tej książki i Maria. Tym razem nasz bohater będzie zmagał się nie tylko z zagadką kryminalną, nyktofobią, na którą cierpi, chodzi oczywiście o lęk przed ciemnością, a także Polą Mor, panią archeolog, z którą dalej łączą go dość trudne relacje. Będzie tutaj zmagał się również z wymową greckich nazw, a także lokalnymi zabobonami. Dorzućmy do tego skomplikowane relacje w środowisku archeologów, kopanie pod sobą dołków w imię pozyskania funduszy na dalsze badania. Niektórzy będą w stanie wbić swoim przyjaciołom sztylet w plecy po to, żeby polepszyć swoją sytuację zawodową, także mamy tu sporo rozmaitych intryg i po raz kolejny okazuje się, że archeologia wcale nie jest jedną wielką, wspaniałą przygodą w stylu Indiany Jonesa, że to naprawdę okrutna walka o swój byt, swoje być albo nie być, ponieważ bez pozwoleń na wykopy, a także bez funduszy na badania, no po prostu z wykopalisk nici, prawda? Nic się nie zdziała. I tu przy okazji chciałabym przeczytać słowa mojej ulubionej bohaterki na kartach tej książki, Galanaki, która bardzo mi podpasowała, także szkoda, że to jest po prostu postać tylko i wyłącznie epizodyczna, chociaż kto wie, może gdzieś tam kiedyś się pojawi, chociaż z drugiej strony nie sądzę, ponieważ ona jest bardzo, ale to bardzo związana z Grecją, także już nie przedłużam, czytam. Pewnie gdzieś w Chinach albo w Afryce jest inaczej, ale tutaj politycy cały czas są nacenzurowanym. Lekarz może być w każdej chwili pozwany za błąd w sztuce. Nawet strażnik w więzieniu nie może spałować więźnia, żeby zaraz nie przyczepił się jakiś dziennikarz. A archeolog, zwłaszcza kiedy już dojdzie dostatecznie wysoko, może wszystko. Jak będę chciała zgnoić studentkę, to ją zgnoję. Jeśli nie spodobają mi się pańskie buty, mogę odmawiać panu pozwolenia na wykopaliska tak długo, aż pan posiwieje i zaczną się panu trząść ręce. I pies z kulawą nogą nie zakwestionuje mojej decyzji. Także tak to właśnie wygląda. Uwielbiam Galanaki, naprawdę świetna postać i raz jeszcze to podkreślam, szkoda, że epizodyczna. A jeśli chodzi o tę książkę Wszyscy ludzie przez cały czas, to moim zdaniem naprawdę wyśmienita kontynuacja fantastycznego cyklu. Wyraziści bohaterowie, zawiła intryga, pełne zjadliwego humoru dialogi, Kreta jakiej nie znacie, Galanaki, oczywiście Galanaki, a także on, jedyny i niepowtarzalny Mario. Jedna z najbardziej wyrazistych, najbardziej charakterystycznych postaci literackich ostatnich lat, o czym zresztą wczoraj mówiłam i co raz jeszcze podkreślam, naprawdę uwielbiam tego bohatera, jestem w nim zakochana na zabój. No i polecam Wam tę książkę, jest świetnie napisana, czyta się ją migiem, pozostawia apetyt na więcej, nie mogę doczekać się już kolejnych przygód Maria, podobno w czwartej części będzie walczył z wampirami, będzie to coś po prostu niesamowitego, oczywiście muszę jeszcze nadrobić głowę Niobę, bo tego nie czytałam. Jeśli chodzi o Wszystkich ludzi przez cały czas, za tę książkę, za ten egzemplarz serdecznie dziękuję wydawnictwu w.a.b. Na sam koniec gorąco zachęcam Was do odwiedzenia mojego bloga, na którym znajdziecie wywiad z Martą Guzowską, z którego dowiecie się między innymi, dlaczego to właśnie Mario, a nie Pola jest głównym bohaterem oraz narratorem tego cyklu. Będzie mi bardzo miło, jeśli zechcecie ten wywiad przeczytać, będę Was też o nim informować oczywiście na moim fanpage'u.
Więc no to by było na tyle Wszystkich ludzi przez cały czas. Polecam Wam bardzo, ale to bardzo gorąco, tak samo zresztą jak Ofiarę Polikseny, która też jest po prostu cudowna, wspaniała, o czym też doskonale wiecie. Także bardzo dziękuję za obejrzenie mojego dzisiejszego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!